W Publicznej Szkole Podstawowej nr 5 w Radomiu po raz pierwszy odbył się MiniTurniej Bezpieczeństwa. Dzieci sprawdzały swoją wiedzę na temat bezpiecznego poruszania się po drodze.
Jest to konkurs pierwszy w ogóle, jest to konkurs międzypowiatowy dla uczniów klas pierwszych, od pierwszych do klasy trzeciej. Uczniowie mają możliwość zaprezentowania swoich umiejętności i wiadomości kilkuetapowo. Pierwszy etap to są testy, w zależności od wieku dzieci ustalone w trzech różnych salach piszą sobie test. Następnie będą umiejętności związane takie z ruchem drogowym, z poruszaniem się w pieszych.
Kolejny etap stanowił wykład przygotowany przez funkcjonariuszy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu.
Przez takie jak dzisiaj wydarzenia trafiamy do świadomości od właśnie takiego młodego wieku i później przez to te dzieci lepiej rozumieją, jak należy zachować się na drogach. I o to nam właśnie chodzi. O to, żeby na tych drogach było bezpieczniej, żeby głównie piesi nam nie ginęli na tych drogach, bo przypomnę, że bardzo dużo pieszych na tych drogach ginie.
Prezentację przedstawił też Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. Ponadto WORD ufundował nagrody dla uczestników.
Dla wszystkich uczestników mamy przygotowane małpy odblaskowe, żeby mogły sobie zawiesić na plecakach i z daleka przy ograniczonej widoczności były lepiej widoczne dla nadjeżdżających kierowców. A także dla trzech najlepszych drużyn przygotowaliśmy nagrody już niezwiązane z odblaskami. Chcieliśmy nagrodzić ich wysiłek przyswajania tej wiedzy o bezpieczeństwie. Będą to smartwatche, będą to gry.
Nagrody mają zachęcić dzieci do pamiętania o zasadach ruchu drogowego. Jak informuje mazowiecka policja, najczęściej ofiarami wypadków ze skutkiem śmiertelnym padają piesi przechodzący przez oznakowane przejścia.